Ludzie, którzy stracili dorobek całego życia, śpią skoszarowani w halach sportowych, śpią na ziemi. I nie wiem, czy dobrze pamiętacie, ja pamiętam, jak tutaj przyjechało o wiele więcej Ukraińców, to nie spali oni w halach sportowych, nie spali po remizach. Oni spali w dobrych hotelach, w apartamentach, w prywatnych mieszkaniach. A dlaczego tak było? To też pewnie pamiętacie. Państwo przeznaczało na to 40 zł dziennie na każdego z nich. I policzcie sobie, ile to jest tygodniowo, ile to jest miesięcznie. Więc widzimy, jak traktowali obcych, jak traktują swoich. Brakuje sprzętu, brakuje wszystkiego. Wiele miejscowości jest tak odciętych od świata, że nie można tam zacząć sprzątania, dopóki nie wybuduje się drogi dojazdowej, chociażby takiej gruntowej, spychaczami. W tych miejscach, gdzie można już sprzątać, brakuje nawet łopat. I dzisiaj jeszcze wrzucę konkretny film z konkretnymi dokumentami, z odpowiedzią z ministerstwa na temat tego, ile sprzętu właśnie takiego potrzebnego do walki z powodzią, pompy, nie pompy, wszystko takie, ile zostało za bezcen, za darmo przekazanych takiej Ukrainie, która jest dzisiaj niesamowicie Polsce wdzięczna i niesamowicie godnie nas traktuje.